Słyszeliście, kochani, na pewno, że nie kopię się leżącego, ale nie mogę się oprzeć. Dostałam pismo z Wielkopolskiej Izby Lekarskiej w związku ze skierowaniem przez Okręgowego Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej Wielkopolskiej Izby Lekarskiej doktora nauk medycznych Artura Tarasiewicza pismem do Komisji do Spraw Etyki Lekarskiej Wielkopolskiej Izby Lekarskiej. Zapraszam Panią, mnie, lekarz Anna Furmaniuk, na najbliższe posiedzenie Komisji do Spraw Etyki Lekarskiej Wielkopolskiej Izby Lekarskiej w dniu czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego na godzinę trzynastą trzydzieści do siedziby Wielkopolskiej Izby Lekarskiej przy ulicy Nowowiejskiego pięćdziesiąt jeden w Poznaniu w celu złożenia wyjaśnień. Podpisał się przewodniczący Komisji Etyki Lekarskiej Wielkopolskiej Izby Lekarskiej profesor doktor habilitowany nauk medycznych Andrzej Obrębowski. Sprawę prowadzi Anna Jarmużek. Zanim odebrałam to pismo z, jako polecone z poczty, dostałam, doręczono mi powiadomienie o tym, że to pismo już jest nieaktualne, ponieważ na ten sam dzień, co za przypadek, na ten sam dzień i dokładnie na tą samą godzinę, czyli czwartego lutego trzynasta trzydzieści, została mi wyznaczona sprawa sądowa, więc to pismo, yy, że mam się stawić na dywanik do Komisji Leka- Etyki Lekarskiej, mam potraktować jako nieważne. To wszystko za moje składki obowiązkowe do Izby Lekarskiej. Yy, takie tutaj sobie gierki prowadzimy. Pozdrawiam Was serdecznie.